Na temat sytuacji zbożowej. Bo chciałbym, żeby to był główny temat tego spotkania, chociaż oczywiście rolnictwo to nie jest tylko problem zboża, ale dzisiejszy dzień poświęćmy głównie temu tematowi. I jak Państwo doskonale wiecie, dyskusja o zbożu trwa od dawna. Różne propozycje rozwiązań już się pojawiały i w przestrzeni publicznej są pewne propozycje rozwiązań dotyczące choćby form rekompensaty z tytułu utraconych dochodów, które zostały w tym momencie zatwierdzone przez Komisję Europejską i o tym pewnie doskonale wszyscy wiedzą i słyszeli. Muszę też z przykrością powiedzieć, że jak występowaliśmy do Komisji Europejskiej o zatwierdzenie tych rekompensat, no to był też inny poziom cenowy na rynkach światowych, wobec tego trochę się ta propozycja zdezaktualizowała, czyli mówię teraz te 600 milionów złotych i te dopłaty do hektara upraw, ale liczone według sprzedanego zboża. Oczywiście możemy jeszcze wnioskować o poprawienie, o korektę, natomiast ważne jest, abyśmy te mechanizmy zaczęli uruchamiać, a ewentualnie wystąpili o kolejne formy rekompensat, bo ja zdaję sobie z tego sprawę i pewnie dzisiaj to wyniknie w dyskusji, że nie jest to rozwiązanie doskonałe, ale na tamtym etapie około 6-7 tygodni temu takie dało się uzasadnić w Komisji Europejskiej, dlatego że każda pomoc musi być bardzo szczegółowo uzasadniona i stąd między innymi pszenica i kukurydza jest objęta wsparciem i plus różnica cen, jaka wynikała wtedy w związku między innymi z importem zbóż z Ukrainy. To się zaktualizowało, ale poprawianie teraz i powracanie z powrotem do komisji byłoby chyba trudne. Ale też jest kolejna deklaracja, jak na razie, podkreślam, Komisji Europejskiej. To jest uruchomienie rezerwy kryzysowej w rolnictwie. Rezerwa kryzysowa, która już pierwsza część, czyli 29,6 miliona euro, czyli około 140 milionów złotych, jest już bardzo bliska zatwierdzenia przez Komisję Europejską ostatecznie. To Wymaga to zatwierdzenia przez wszystkie kraje członkowskie, stąd też między innymi aktywność na arenie międzynarodowej, żeby pozostałe kraje członkowskie nie sprzeciwiały się. Ona jest przeznaczona dla tych krajów przygranicznych, ale jest już bardzo blisko, jesteśmy decyzji kolejnej, czyli uruchomienia kolejnej części rezerwy kryzysowej w rolnictwie, też o dwudziestu kilku milionach euro, a więc to są już pieniądze, które możemy otrzymać z Unii Europejskiej, uzupełnione o 100% budżet krajowy, a więc będzie to w przybliżeniu ponad 500 milionów euro. I tutaj od razu mówię jasno, nie mamy mechanizmu, ponieważ ta rezerwa nie jest jeszcze zatwierdzona ostatecznie, ale dzisiaj nad tym mechanizmem możemy podyskutować. Czyli do tych 600, co już mamy zatwierdzone, ogromne prawdopodobieństwo, że będzie kolejne jakieś 520 milionów złotych, które mechanizm, który powinien wspierać rolników i dzisiaj o tym mechanizmie możemy dyskutować, albo rozszerzając tamten pierwotny, albo robiąc inne rzeczy i to chciałbym, żeby dzisiaj też brzmiało. To jest kolejna rzecz. Następne sprawy to są działania wynikające, tu nie chcę już mówić o szczegółach, dlatego że tu chcemy podyskutować na ten temat, ale oczywiście ogromnym zadaniem, myślę, że najważniejszym w tym momencie, to jest udrożnienie eksportu. Udrożnienie eksportu, który z różnych powodów trochę spowolnił, a głównym powodem chyba w początku roku to było przede wszystkim to, że cena na rynkach światowych była znacznie niższa niż jeszcze kilka miesięcy temu. Wobec tego żadna z firm, która miała zapasy zbóż, niechętnie wyzbywała się tych zapasów, sprzedając poniżej kosztów zakupu. A taka niestety jest sytuacja. Stąd między innymi ta rezerwa, jeśli chodzi o eksport. I w tym momencie zaproponujemy, ale to już może w dalszej części, jakieś sposoby i chętnie posłuchamy na temat wsparcia eksportu, bo jednak, żeby był eksport skuteczny, to nie może się odbywać ze stratą dla firm, które mają to zboże, które mają te zapasy. Z drugiej strony ważne, aby ten eksport bardzo intensywnie przyspieszyć, bo myślę, że najistotniejszym zadaniem dla nas wszystkich jest to, aby na żniwa nie były zapełnione magazyny. To jest kolejny element. Następny element to jest spowolnienie, ograniczenie importu. I tutaj dzisiaj była dyskusja na Radzie Ministrów na ten temat. Myślę, że też o tych rozwiązaniach podyskutujemy za chwilę. Myślę, że będą to dobre propozycje, będą to pewne wnioski do Komisji Europejskiej, ale też i propozycje z naszej strony. No i trzeci, no i ostatni element, o którym chciałbym podyskutować, to jest jakieś długofalowe rozwiązania. To są na przykład linie kredytowe, zarówno dla rolników, jak i dla tych, którzy posiadają zboże. I oczywiście preferencyjne, to znaczy z dopłatami do odsetek, bo ja tak traktuję preferencyjną linię kredytową. I rozwiązania legislacyjne, które miałyby ułatwiać pewne działania. A więc to są jak gdyby propozycje z tej strony, niektóre są już znane, niektóre trzeba zmodyfikować, niektóre są propozycjami jak gdyby stawiającymi pieniądze i będę oczekiwał na propozycje ich i metod ich rozdysponowania. No i oczywiście jestem otwarty na wszelkie sugestie, które by z tego tytułu były. Ja tylko tak dwie rzeczy jeszcze w trybie ogólnym, że pamiętamy o tym, że i tego nikt chyba nie kwestionuje, że Ukrainie trzeba pomagać, wszyscy się z tym zgadzają. Ukraina walczy za naszą wolność i to też powinno być jasne. Mamy skutki różnego typu tej wojny, straszliwej wojny na Ukrainie. To są skutki przede wszystkim militarne i wydatki z tym związane, również dla Polski, dla polskiego budżetu niemałe, bo to są też wydatki finansowe związane z pomocą zbrojeniową, ale też i dużo większe wydatki finansowe związane z naszym dozbrojeniem się. Niestety to są te elementy, które wynikają wprost z wojny w Ukrainie. Kolejnym elementem, który już w sposób pośredni i bezpośredni dotykał rolnictwa, to jest oczywiście szaleństwo na rynku środków energetycznych, przede wszystkim gazu, a gaz ziemny to akurat tutaj w tym przypadku miał bezpośredni wpływ na ceny nawozów.
Ufam, że będzie następowała stabilizacja. W ubiegłym roku było to wprost szaleństwo. Myśmy zastosowali jako jedyny kraj w Unii Europejskiej istotną pomoc nawozową. Na pewno ona w jakimś tam mierze złagodziła te różnice. W tym roku mam nadzieję, że te ceny będą systematycznie malały. Oczywiście gaz to jest jeden element, jeden z kosztów produkcji, paliwo jest drugim kosztem produkcji, który też niestety ceny się mocno wahały, może nie tak drastycznie jak cen gazu i cen nawozów, ale to też jest dość istotny element kosztowy. Ale też skutkiem wojny w Ukrainie była decyzja Komisji Europejskiej o otwarciu granicy i dopuszczeniu bezcłowego i bezkontyngentowego importu wszystskiego, można powiedzieć, z Ukrainy, ale na rynku zbożowym było to szczególnie widoczne. Oczywiście deklaracje o tym, że będzie to tranzyt, różnie się spełniały. My w tym momencie będziemy podejmować też różne działania, aby rzeczywiście był to w pełni tranzyt, ale o szczegółach będziemy mówić. Niestety ta sytuacja, która była z jednej strony w roku 2022, przełożyła się na to, że było bardzo mocne rozchwianie cenowe wszędzie, po każdej stronie, zarówno po stronie kosztów środków produkcji, jak i również po stronie produktów rolnych, bo ceny zbóż w sposób istotny zmieniały się w bardzo daleko idącym zakresie. Ja apelowałem w żniwa, czy na początku żniw, o to, żeby nie sprzedawać w sposób paniczny zboża. I rzeczywiście najgorszym wyjściem byłoby wtedy paniczne sprzedawanie tego zboża, no ale niektórzy rozumieli, że to październik, listopad, to też ten apel obowiązuje, więc jednak chyba trochę się nie zrozumieliśmy. Jeśli ktoś źle zrozumiał, czy przewidywał, to za to bardzo przepraszam, bo jednak nie taka była intencja. Intencją było zaniechanie sprzedaży w sposób paniczny w okresie żniw. To jest przede wszystkim i to rzeczywiście się spełniło. Natomiast później ceny, głównie już pod koniec roku, bo tak,
Panie ministrze, to nie było paniczne. Jasno pan powiedział, że zboże będzie droższe.
dobrze, ale może jednak dokończę. Natomiast rzeczywiście od grudnia zaczęły ceny spadać w stosunku do tego, co było tuż przed żniwami w okresie żniw.
My możemy powiedzieć tak, że każdy sobie z rolników zdaje sprawę, że Polska nie jest w stanie dyktować cen na rynkach światowych. I to jest podstawowa odpowiedź na to pytanie. Oczekiwanie, że my ceny zmienimy na rynkach światowych, jest niestety oczekiwaniem trochę płonnym. Natomiast ważne jest, aby w Polsce ceny nie odbiegały zbytnio od cen światowych i to jest bardzo istotne i do tego to rząd chce w tym rolników wspierać, między innymi różnego rodzaju, te za chwilę o szczegółach będziemy mówili, formy pomocy. No i również udrażnianie eksportu, bo to też ważne, żeby była sytuacja taka, że przed żniwami, tak jak to obawialiśmy się tego jeszcze w żniwa 22 roku, żeby przed tymi żniwami 23 roku też rolnicy nie byli zmuszeni za bezcen zboża sprzedawać, więc to jest to główne zadanie. Chodzi o to, żebyśmy jednak do tych cen światowych podchodzili z takim wzornikiem, żeby od nich ceny, oczywiście uwzględniając koszty transportu i inne, bo to jest naturalne, ale żeby w sposób istotny te ceny nie odbiegały i to jest to główne zadanie. Szanowni Państwo, ponieważ będziemy mówili o różnych rzeczach technicznych, ale też takich, gdzie nie chciałbym, żeby podsłuchiwał nas czy wywiad rosyjski, czy nawet Komisja Europejska, czy choćby nasza zaprzyjaźniona strona ukraińska, bo też to będzie taka dyskusja szczera, później budzi jakieś emocje, stąd na tym etapie bardzo podziękuję mediom. Pozwólmy na szczerą rozmowę i po zakończeniu tej rozmowy będzie stosowny komunikat, każdy będzie mógł zrobić tą konferencję, skomentować to, co się tutaj wydarzy, także na tym etapie bardzo dziękuję mediom.
Ale panie ministrze, póki ma pan media, to może pan przeprosi rolników za te swoje słowa. Jest pan na to gotów?
Ja już poniekąd przeprosiłem, mówiąc,
Nie, nie powiedział pan.
Nie, nie przeprosił pan.
że trochę zostałem źle zrozumiany, bo miałem na myśli żniwa.
To nie są przeprosiny.
Za to złe zrozumienie bardzo przepraszam, jeśli rolnicy tak zrozumieli i nie skorzystali.
Nie złe zrozumienie, tylko wprowadzenie w błąd wielu ludzi.
Więc bardzo dziękuję.
Wprowadzenie w błąd.
Chwila, no minuta przerwy technicznej na opuszczenie sali przez media. Będziemy oczywiście do Państwa dyspozycji, ale po zakończeniu, mam nadzieję, szczerej, konstruktywnej dyskusji. Dziękuję bardzo.